Cześć, z tej strony Maciej Kuchnik. Witam Cię w podcaście Rób WordPressa. Jeśli korzystasz z WordPressa, to na pewno znajdziesz tu coś dla siebie. Cześć, witam Cię w 91. odcinku podcastu Rób WordPressa. To odcinek rozpoczynający ostatnią dziesiątkę do tej magicznej liczby 100 odcinków. I w tym odcinku chcę porozmawiać z Tobą na temat newsletterów. To jest jeden z takich tematów, który gdzieś tam znalazł się u mnie na takiej liście potencjalnych tematów, ze względu na to, że często pojawiały się pytania, czy to gdzieś tam na grupach, czy na przykład gdzieś na privie byłem pytany o takie aspekty związane właśnie z wysyłką newsletterów. Oczywiście niezmiennie od wielu odcinków jest z nami partner podcastu, czyli marka Cyberfolks, od której możecie kupić hosting bądź domenę pod swojego WordPressa. I dla słuchaczy podcastu Cyberfolks przygotował specjalny kod rabatowy podcast pisany przez C, który daje Wam 20% rabatu na zakup hostingu WordPress. Jeśli potrzebujecie hostingu, to zajrzyjcie na cyberfolks.pl, na pewno znajdziecie jakiś pakiet dla siebie. W ostatnim czasie wydałem kurs dotyczący pracy z WordPressem za pomocą konsoli i tego, jak tą pracę sobie ułatwić, przyspieszyć i sprawić, żeby ona była efektywna, a także jak zautomatyzować takie poszczególne czynności. Szczegóły tego kursu znajdziesz na maciejkuchnik.pl/kurs. I jeszcze teraz możesz do tego kursu dołączyć, bo za jakiś czas to okno, w którym możesz dołączyć się, <laughs> że tak powiem, zamknie i ponownie będzie możliwość dołączenia dopiero na jesień, więc jeśli interesuje Cię ten temat, to zajrzyj na maciejkuchnik.pl/kurs, tam znajdziesz wszystkie szczegóły. A dzisiaj w podcaście, tak jak już wspominałem, temat newsletterów. Ten temat jest dosyć popularny, często gdzieś tam się pojawia na grupach facebookowych czy w dyskusjach. I tutaj to będzie być może taki odcinek bardziej skierowany do mniej zaawansowanych osób, no bo raczej deweloper WordPressa taki, który pracuje z WordPressem od strony kodu, no to to wszystko, co powiem w dzisiejszym odcinku, będzie wiedział i nie będzie to dla niego żadna nowość. Natomiast myślę, że osoby, które mają mniejsze doświadczenie z WordPressem, wyciągną dużo fajnych wniosków z dzisiejszego odcinka. Jeśli chodzi o wysyłanie maili z WordPressa, czy to właśnie takich transakcyjnych, na przykład po zakupie, czy choćby takich maili dotyczących obsługi konta, resetowania hasła, To był już tego typu odcinek i to był drugi odcinek mojego podcastu, który zresztą do tej pory cieszy się dosyć dużym zainteresowaniem i z tego co pamiętam, to jak sprawdzałem statystyki, jest to jeden z najczęściej słuchanych odcinków. Natomiast dzisiaj skupimy się tylko na tych aspektach wysyłki newsletterów, nie będziemy mówić o jakichś tam innych mailach, na przykład mailach transakcyjnych z WooCommerce'a. Te newslettery zwykle mają jakiś tam cel, powiedzmy, marketingowy, tak? Mają budować nam jakąś listę odbiorców, do których będziemy mogli wysłać maila z jakimiś informacjami o tym, co tam ostatnio opublikowaliśmy, czy jeśli organizujemy jakiś, nie wiem, webinar, szkolenie, cokolwiek takiego. No zresztą sam robię bardzo podobnie, bo u mnie na stronie również macie możliwość zapisania się do mojego newslettera i zawsze jeśli organizuję jakieś na przykład webinary czy tego typu rzeczy, no to informuję o tym właśnie za pomocą maila. No i właśnie bardzo często ludzie mają taką potrzebę, żeby taki newsletter zrobić sobie na swojej WordPressowej stronie, na swoim blogu, żeby sobie tam zbierać te kontakty do zainteresowanych naszą ofertą czy naszymi treściami, które publikujemy. No i tu mamy takie dwie drogi, bo możemy skorzystać albo z wtyczki do WordPressa. No, myślę, że tutaj nikogo to już nie dziwi, bo w WordPressie prawie do wszystkiego znajdziemy wtyczkę. I taka wtyczka może nam gromadzić te listy mailowe, czyli zbierać te wszystkie nasze adresy, które zostaną wpisane w takim formularzu zapisu. Potem możemy przygotować w takiej wtyczce treść maila, całą kreację tego maila, że tak powiem, cały wygląd. No i w ostatnim kroku rozesłać takiego maila do osób, które są zapisane na liście newsletterowej, którą mamy na swoim blogu. No i wydawałoby się to rozwiązanie idealne, no bo mamy wtyczkę, mamy wszystkie dane w WordPressie, to się gdzieś tam zbiera w naszej bazie danych, wysyłamy sobie z naszego WordPressa, nie potrzebujemy nic więcej do obsługi tego typu newslettera. No ale niestety nie jest to takie proste i nie jest to tak łatwy temat, jak się z pozoru wydaje, bo o ile wysłać maila, no to nie jest żaden problem, no to już wysłać go w taki sposób, aby on dotarł do odbiorcy i żeby dotarł do skrzynki odbiorczej, a nie na przykład do spamu, no to jest już dużo, dużo większe wyzwanie. A instalując taką wtyczkę do WordPressa i wysyłając te maile bezpośrednio z naszego serwera, no najczęściej jest to tak, że współdzielimy jedno IP z ilomaś tam dziesiątkami bądź setkami innych stron, które stoją na tym samym hostingu, na tej samej maszynie w firmie hostingowej. No i często takie IP po prostu może mieć jakąś gorszą reputację w systemach antyspamowych, czy ogólnie no nie jest to jakby serwer przygotowany pod to, aby rozsyłać Maile w jakiejś takiej większej ilości, mam tu na myśli na przykład listy, które mają tam po nawet kilkaset czy kilka tysięcy maili, co można powiedzieć jak na <laughs> listy mailingowe to jest mała lista, no ale już przy takich liczbach może się pojawić problem z wysyłką takich maili. Tu w grę wchodzą również takie tematy jak choćby limity wysyłki maili, bo czasem firmy hostingowe również limitują to. Na przykład w ciągu 24 godzin macie możliwość wysłania jakiejś tam określonej liczby maili. Tutaj oczywiście można się posiłkować jakimiś zewnętrznymi pośrednikami, takimi dostarczającymi właśnie usługę wysyłki maili, jak choćby Email Labs, Mailgun czy tego typu usługi. Zresztą o takich usługach mówiłem w tym drugim odcinku, więc jeśli chcesz więcej posłuchać na ten temat, no to odsyłam Cię do drugiego odcinka. Natomiast tak jak mówię, no tutaj nie jest już takie proste, aby wysłać te maile w taki sposób, aby one dotarły. No to jeśli nie w taki sposób, no to jak możemy podejść do tego problemu w inny sposób, z innej strony? No, innym podejściem, innym sposobem i w moim odczuciu dużo lepszym sposobem, szczególnie gdzieś tam dla osoby mniej zaawansowanej, to jest po prostu użycie jednego z takich systemów do mailingu. Może być to MailerLite, MailChimp, FreshMail czy jeszcze jakieś tam inne systemy. Te, które wymieniłem, są takie dosyć popularne i pewnie gdzieś tam się z nimi zetknąłeś. Ja akurat u siebie korzystam z MailerLite'a i jestem bardzo, bardzo zadowolony zarówno z integracji z WordPressem, jak i z samego narzędzia. I o co chodzi tutaj, jakie tu w ogóle mamy podejście? No tu można powiedzieć, ten system mailingowy jest zupełnie oderwany od naszej strony, od naszego WordPressa. W zasadzie to, czy nasza strona jest na WordPressie, czy nawet gdyby była w czystym HTML-u, to nie ma żadnego znaczenia. I po prostu tutaj sobie integrujemy ten system mailingowy z naszą stroną. Mamy tutaj kilka opcji, bo taka najprostsza opcja, aby zintegrować sobie taki system mailingowy, to wygenerowanie po stronie systemu mailingowego takiego formularza w HTML-u, który wkleimy gdzieś tam na swoją stronę. Może być to jakaś podstrona do zapisu na newsletter, może być to na przykład widget HTML-owy, w którym po prostu wkleimy kawałek kodu, który będzie odpowiadał za wyświetlenie formularza i po wpisaniu maila i najczęściej imienia zostaniemy zwykle przekierowani do systemu mailingowego i tam zwykle zostanie wyświetlona jakaś informacja z podziękowaniem i na przykład z prośbą o sprawdzenie skrzynki pocztowej i potwierdzenie subskrypcji za pomocą kliknięcia w link. I to jest taka najprostsza rzecz, najprostsza możliwość, jeśli chodzi o integrację.
Trochę bardziej zaawansowana metoda i w zasadzie nawet trochę łatwiejsza, bo nie musimy się bawić w jakieś tam generowanie formularzy, kopiowanie i tak dalej, jakichś tam kodów, przeklejanie. To jest integracja za pomocą wtyczki do WordPressa, oczywiście tu mówimy w kontekście WordPressa. I w tym momencie takie formularze możemy sobie już wyklikać po stronie WordPressa w naszej wtyczce. W przypadku MailerLite'a wygląda to w ten sposób, że instalujemy wtyczkę. We wtyczce wklejamy taki kod autoryzacyjny, taki token, który autoryzuje nas w systemie mailingowym. Po prostu zapewnia on komunikację przez API z naszym kontem w systemie mailingowym. No i już z poziomu WordPressa możemy sobie takie formularze przygotowywać i osadzać je albo we wpisach, czy na stronach, czy właśnie choćby jako widget. Mamy tam specjalny dedykowany widget do tego, aby wrzucić do jakiegoś tam sidebara. No i mamy to wszystko wyświetlone. I tutaj w tym przypadku, w przypadku akurat MailerLite'a też jest to, można powiedzieć, takie trochę bardziej user-friendly, bo cały proces zapisu dzieje się gdzieś tam w tle, strona się nie przeładowuje, jedynie ten fragment z formularzem przeładowuje się i zostaje tam wyświetlony komunikat o zapisaniu się. W zasadzie no, taki komunikat, jaki zdefiniujemy właśnie przy tym formularzu, przy naszej wtyczce do integracji z MailerLite'em. Większość tych integracji z systemami mailingowymi wygląda bardzo podobnie. Tam przy tworzeniu takiego formularza również wybieramy listę, do jakiej ma zostać dopisana dana osoba, która wypełni jakiś tam formularz. No i ja w bardzo podobny sposób na przykład realizuję zapisy na webinar, czyli robię sobie jakiś taki dedykowany formularz, który będzie mi służył tylko do zapisu na na przykład webinar i wtedy przygotowuję sobie w MailerLite taką listę, która zgromadzi mi zapisy wszystkich osób, które są zainteresowane danym webinarem. No i w tym momencie na etapie tworzenia już takiego formularza w WordPressie wybieram tylko konkretną jakąś tam listę, do której mają zostać przypisane te osoby, które się na taki formularz zapiszą. No i to w zasadzie wszystko. I cała reszta już odbywa się po stronie systemu mailingowego. Czyli jeśli chcemy wysłać na przykład jakiegoś maila, czyli załóżmy, nie wiem, zapisało się ileś tam osób na mój webinar i chcę do tych osób wysłać informacje o szczegółach, gdzie będzie dostępny ten webinar, jak się tam dostać, czy na przykład jakieś materiały z powtórką, no to wtedy już wchodzę w systemie mailingowym w panelu MailerLite'a, przygotowuję nowego maila i targetuję go do jednej z wybranych grup, bądź do wielu, bądź jeszcze tam <laughs> można robić takie kombinacje jak na przykład wyślij do osób z listy A, ale których nie ma na liście B na przykład. No, różne kombinacje, różną logikę tam można sobie ustawiać. Oczywiście w takich systemach mailingowych można również programować jakąś automatykę. Znaczy programować to może za duże słowo i takie troszkę, które mogłoby Was wystraszyć. Można sobie po prostu wyklikać takie automatyczne scenariusze, że powiedzmy, jeśli na przykład ktoś się zapisze na webinar, no to wyślij mu maila z informacjami, potem po 2 dniach wyślij mu jakiegoś tam maila z czymś jeszcze i powiedzmy o jakiejś tam konkretnej dacie wyślij jeszcze coś innego i tak samo można to robić na przykład na podstawie tego, czy dany użytkownik kliknął w link, czy nie kliknął, więc można sobie fajnie targetować te maile tak, aby po prostu trafiały do osób, które na przykład wyraziły jakieś tam zainteresowanie danym tematem. Oczywiście ja tutaj mówię teraz na przykładzie MailerLite'a, natomiast mniej więcej wszystkie te systemy mailingowe dają podobne możliwości. Oczywiście czym bardziej zaawansowane jakby możliwości, no to tym bardziej pewnie gdzieś tam ten system mailingowy będzie miał wyższą cenę, bo tu warto też zwrócić uwagę na to, że no tu już musimy zapłacić za te newslettery. Natomiast każdy z tych systemów mailingowych albo większość ma zwykle jakiś taki pakiet, który na początek jest wystarczający. W MailerLite na przykład jest to do 1000 osób na listach, czyli dopóki nam się nie zapisze ten 1000 osób, no to możemy korzystać za darmo i w ramach tego konta darmowego możemy wysłać 12 tysięcy maili w miesiącu, więc gdybyśmy mieli tam prawie ten 1000 osób na liście, no to 12 maili w ciągu miesiąca, no to wydaje mi się, że to jest bardzo dużo jak na takie darmowe konto i możemy również robić tam w tym darmowym koncie te automatyzacje, o których wspomniałem, więc na początek myślę bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. No i przede wszystkim to, co różni takie podejście od podejścia związanego z taką wtyczką w WordPressie, która nam ogarnia wszystko jakby w ramach naszego WordPressa, no to to, że to jest usługa dedykowana do wysyłki maili, więc cała infrastruktura, z której to jest wysyłane i ogólnie cały system jest przystosowany i jest stworzony właśnie po to, aby wysyłać te maile w taki sposób, żeby one docierały do odbiorców, żeby nie wpadały do spamu. Oczywiście tutaj też sama treść tych maili będzie miała duże znaczenie i będzie wpływać na to, jak to wszystko zostanie ocenione przez systemy antyspamowe, no bo jakby nie patrzeć, to my maila wysyłamy, a system odbiorcy decyduje tak naprawdę o tym, czy to jest spam, czy to nie jest spam i to już od trochę takiego widzimisię danego systemu mailingowego, czy wręcz od jakichś tam danych zebranych z zachowań danego odbiorcy jest po prostu podejmowana decyzja, co na przykład trafia do spamu, a co wpada bezpośrednio do skrzynki odbiorczej. Tutaj też warto wspomnieć o tym, że w przypadku, gdy mamy integrację zrobioną za pomocą wtyczki, czy ogólnie gdy mamy taki zewnętrzny system mailingowy, również możemy zbierać jakieś tam dodatkowe dane, czy choćby wyświetlić taki checkbox z zapisem na newsletter na etapie dokonywania zakupów w naszym sklepie na WooCommerce, bo to oczywiście również można bez problemu zrobić w zasadzie instalując gotową wtyczkę i odpowiednio ją konfigurując bez żadnego tam programowania ani niczego takiego. No a jeśli potrafimy programować, no to tutaj te systemy mailingowe również udostępniają API, przez które można robić różne operacje, czy to właśnie na listach tych odbiorców, czy na konkretnym odbiorcy, na przykład przypisywanie jakiegoś tam konkretnego odbiorcy do jakiejś grupy po wykonaniu jakiegoś, powiedzmy, kroku, jakiegoś zachowania. No, u mnie na przykład coś takiego powstaje, co będzie mi pomagało w ogarnianiu jakby wszystkich osób, które dołączyły do moich kursów. No bo bez sensu by było, gdybym na przykład wysyłał informacje do moich subskrybentów, że hej, hej, możesz dołączyć jeszcze do mojego kursu, bo tam za chwilę zamyka się okno sprzedażowe. Jeśli na przykład ten człowiek ten kurs kupił, nie wiem, 3 miesiące wcześniej albo pół roku wcześniej i przerobił go, zastosował w praktyce, a ja mu nagle piszę, że hej, hej, może chcesz kupić mój kurs, no to by było bez sensu. No ale dzięki temu, że MailerLite udostępnia API, no to mogę sobie spokojnie takie operacje wykonywać i programować nawet takie niestandardowe rzeczy, czy integrować to z jakimiś tam niestandardowymi rzeczami, bo choćby moja platforma kursowa jest na bazie autorskiej wtyczki, a nie jakiegoś gotowego rozwiązania, więc no tu siłą rzeczy nie miałem żadnego gotowca, którego mogłem użyć, ale mogę bez problemu sobie to doprogramować. I to, co zalecam na początek, jeśli po prostu nie chcemy się bawić w jakieś tam konfigurowanie tych wszystkich systemów do wysyłki i tak dalej, to skorzystanie z takiego zewnętrznego dostawcy usług takich jak choćby MailerLite, MailChimp czy FreshMail. No to są tego typu usługi. Osobiście korzystam z MailerLite'a i wielu moich klientów również z niego korzysta, są bardzo zadowoleni, więc myślę, że tutaj śmiało mogę go polecić, choćby bazując na swoich czy na doświadczeniach moich klientów. I tak jak wspominałem, tam również jest jakiś pakiet darmowy, więc można sobie spokojnie zacząć i nie obawiać się o to, że od razu musimy inwestować jakieś pieniądze. Możemy sobie po prostu spokojnie to wszystko przetestować. I to jest też o tyle fajne, że takie listy mailingowe można zawsze wyeksportować do jakiegoś pliku CSV. Gdybyśmy się przenosili między jednym a drugim systemem mailingowym, to bez problemu sobie je możemy importować, eksportować, bo to też jest taka jedna z podstawowych funkcji we wszystkich tego typu systemach. No i to by było chyba na tyle od strony technicznej. Mam nadzieję, że troszkę Ci się rozjaśniło, jak to wygląda pod kątem technicznym. Tutaj jeszcze na koniec wspomnę o tym, że warto zadbać o wszelkie aspekty prawne dotyczące newsletterów, takie jak polityki prywatności, jak ogólnie poinformowanie użytkownika, w jakim celu te dane są zbierane, kto je zbiera, kto je przetwarza, w jakich celach. Tutaj na ten temat jakoś szeroko się nie będę wypowiadał, bo to nie są moje kompetencje, natomiast mogę Cię zaprosić na bloga Legalny Biznes Online do Ilony Przetacznik, która była gościem mojego podcastu. Ilona tam ma bardzo dużo materiałów właśnie w temacie takiego legalnego działania w online, jeśli chodzi o wszelkie tam jakieś biznesy online'owe, nie tylko newslettery, ale sprzedaż w internecie i tego typu rzeczy, to tam możesz znaleźć informacje, które są na pewno rzetelnie przygotowane przez Ilonę, bo Ilona jest radcą prawnym, więc zna się na tym, co robi i te informacje możesz potraktować jako zaufane źródło. A na koniec pozostaje mi chyba tylko Ci życzyć, aby Twoje listy mailingowe rosły jak najszybciej i abyś jak najszybciej musiał kupić ten pakiet płatny, tak żeby już ten darmowy był niewystarczający, bo Twoja lista tak szybko i dynamicznie rośnie. Na koniec jeszcze zapraszam oczywiście do subskrypcji podcastu i do zostawienia oceny w aplikacjach podcastowych i również zapraszam na mojego YouTube'a, gdzie zarówno podcast, jak i wordpressowe vlogi ukazują się i aby być na bieżąco również zachęcam do subskrypcji. Na dzisiaj to wszystko. Słyszymy się za tydzień. Do usłyszenia. Cześć!